Witam pięknie. Codziennie kochaj siebie, Louise Hay. W mojej wersji codziennie bliżej siebie. Posłuchaj proszę. Dziś dwudziestego drugiego września, a mój e, tytuł, który przygotowałam, to Moje ciało to mój przyjaciel, którego otaczam troską. Przepraszam za mój głos, jestem przeziębiona. Dziś patrzę na swoje ciało z czułością i wdzięcznością. Nawet jeśli w przeszłości nie zawsze umiałam o nie dbać, dziś wybieram inną drogę, drogę miłości i troski. Każdy oddech, każdy ruch i każda chwila życia przypomina mi, że moje ciało jest moim domem, najwierniejszym towarzyszem i przyjacielem. Dbając o nie, okazuję miłość samej sobie. Odżywiam się tym, co służy mojemu zdrowiu i lekkości. Piję wodę, odpoczywam, poruszam się z radością. Kocham każdą część siebie, wewnętrzną i zewnętrzną. Kiedy wypełniam swoje myśli spokojem i wdzięcznością, moje ciało odpowiada harmonią i siłą. Moje ciało nie jest moim wrogiem, jest moim sprzymierzeńcem. Razem tworzymy życie pełne równowagi, energii i miłości. Moje ciało jest moim przyjacielem. Dbam o nie z miłością i wdzięcznością. Moje serce przypomina mi dziś, że ciało jest świętą przestrzenią, w której mieszka moja dusza. Gdy traktuję je z troską i szacunkiem, ono odwdzięcza się zdrowiem, energią i radością życia. To pięknie dzisiaj pasuje do mojego zdrowia. Pozdrawiam serdecznie i dziękuję za uwagę.